Cześć, dzisiaj jesteśmy w Lipuszu i bardzo sympatycznemu klientowi robimy garaż. Garaż będzie robiony pianą oczywiście otwartokomórkową, bo to jest drewno. Będzie z dociskaniem, czyli z wygaszaniem. Fajnie równo z belkami. Wygląda garaż jeszcze przed pianowaniem. Oczywiście pierwszy etap to zabezpieczenie tego, co nie chcemy pobrudzić, czyli folia. Folia dokładnie na ścianę, która jest tutaj z drewna ozdobna. Folia dokładnie przyklejona do ziemi, więc nie ma mowy o jakimś przypadkowym zabrudzeniu czegokolwiek. No i finalnie wyszło naprawdę bardzo fajnie. Oczywiście ciężko jest dociskać, więc ta praca o wiele dłużej trwa, dłużej nawet niż myślałem, ale ważne, żeby klient był zadowolony. Wszędzie, wszędzie weszło. Zobaczcie, jaka równa powierzchnia ładna. Równiuteńko. Równiuteńko weszło. Teraz tylko nadmiar lekko zetnę nożem i wszystko jest fajnie u góry. Belki są 18 albo 20, tutaj jest też na 15. Gdzieniegdzie gdzieś tam bałwanek wyszedł, trzeba go podciąć, ale generalnie dużo pracy z sufitem nie ma. Wyczyściłem tylko belki. No i co? I obcinamy i zaraz koniec. No i koniec. Poobcinane wszystko. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Zaraz pokażę dokładniej. Zostało tylko posprzątać po sobie bałagan, dwora i na dzisiaj koniec. Zobaczcie, wszystko docięte równiutko. Naprawdę wyszło spoko. Myślę, że klient będzie zadowolony. I praca skończona. Efekt finalny wygląda tak. Posprzątane po sobie oczywiście. To jest akurat dla naszej firmy bardzo ważne, żeby zostawić w jak najlepszym stanie miejsce, które się zastało, bo każdy z nas dba przecież o swój dom. Wszystko ładnie, nieubrudzone, zawsze oklejone.
No i oczywiście ściany, sufit 15 cm. Tutaj gdzieniegdzie wyszło grubiej, więc troszkę dociąłem, ale to jest tylko na korzyść klienta, ponieważ tutaj jest znacznie więcej niż trzeba było. No a tutaj z docinaniem i z dociskaniem, czyli z wygaszaniem zrobione. Wyszło naprawdę, naprawdę bardzo fajnie. Także opuszczam kolejną inwestycję. Jeżeli jesteście zainteresowani pianowaniem w województwie pomorskim, dojeżdżamy, wycena gratis, doradztwo też, więc zapraszamy. Zawsze staramy się to zrobić jak najlepiej, jak najładniej i działamy tylko na dobrych pianach. Nasz pianobus spakowany. Zapraszamy do skorzystania z naszych usług. Pozdrawiamy serdecznie i do kolejnej inwestycji. Na razie.